Święto plonów, czyli Starochorzowskie Żniwne, odbyło się tradycyjnie w drugą niedzielę października w Starochorzowskim Domu Kultury.
Uroczysta msza jest, nie? I po mszy wspólny obiad, ale w ścisłym gronie razem z farorzem naszym, nie? Na probostwie. To jest obiad, uroczysty obiad jest. Teraz po prostu tu w Domu Kultury jest zabawa.
Tradycyjnie na początku imprezy miał miejsce obrzęd przekazania chleba z nowych plonów prezydentowi Chorzowa.
A ja bardzo dziękuję, jestem zaszczycony, życzę wszystkim rolnikom z całego Chorzowa, aby ten kunszt był kontynuowany jeszcze przez wiele pokoleń, bo to są już takie ostatnie nasze, bym powiedział, rodziny, którymi się możemy poszczycić w mieście, że taki naprawdę chorzowski farmer jeszcze istnieje, takie pojęcie jak rolnik. Także życzę wszystkiego dobrego, szczęścia i aby te plony tegoroczne naprawdę starczyły dla wszystkich chorzowian. Dziękuję bardzo.
Wszystkim chorzowianom najczęściej kojarzy się Chorzów Stary z kolebką naszego miasta. Że tu właśnie rycerze bożogrobcy rozpoczęli cywilizację tego miejsca po najeździe tureckim i powstała tu wieś Chorzów w 1257 roku. Natomiast mniej osób wie, a jest to bardzo znaczące i bardzo ważne, w sumie bardzo miłe i sympatyczne, że tu właśnie do dnia dzisiejszego, oprócz terenów przemysłowych, poprzemysłowych, bo były tu przecież zakłady azotowe Azoty, po prostu funkcjonują, pracują, czego dowodem są te plony, które możemy oglądać jako ozdoba sceny. Po prostu rolnicy i gospodarze w tą niedzielę, w drugą niedzielę października, po prostu oddajemy im cześć, oddajemy im szacunek za ich ciężką pracę, a oni sami po prostu lubią się chętnie pobawić. Stąd w drugiej części, po tym tradycyjnym obrzędzie, zaprosimy wszystkich do tradycyjnej śląskiej biesiady.
Na wysoki krzok, kosek na nim siod, wesoło pogwizduje, a głosik jego niesie od niego, a się serce raduje.